Rzecznik Praw Obywatelskich Adam Bodnar w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie doktorze, zgłosił się już do pana Bartłomiej Misiewicz?
O ile wiem, jeszcze nie.
A jak się zgłosi, to pan mu pomoże.
To znaczy nie wiem, czy, czy pomogę. W każdym razie mam za zadanie zająć się każdą sprawą obywatela. Ja rozumiem, że pan redaktor nawiązuje do mojej wypowiedzi dla Superstacji wczorajszej.
Tak, kiedy pan mówił, że gdyby się zgłosił, to pan rzeczywiście nie będzie miał wyjścia i mu pomoże. Zastanawiam się, czy to jest tak, że pan mówi absolutnie poważnie, czy raczej chce się trochę podroczyć z politykami PiSu.
Ja chciałbym zwrócić uwagę na problem, który polega z wydawaniem tego typu opinii przez organy partii, które to opinie są następnie popierane przez, przez rząd.
Ale to partia nie może wydać opinii na temat jakiegoś człowieka, swojego polityka?
Może wydać, ale w momencie, kiedy są to, ta opinia jest popierana przez rząd i pani premier mówi, że ona się zgadza z taką opinią, to już się pojawia wtedy, tak mi się wydaje, konstytucyjny problem, ponieważ konstytucja gwarantuje każdemu obywatelowi Rzeczypospolitej Polskiej równy dostęp do służby publicznej.
Czyli premier nie ma prawa powiedzieć, że nie widzę ani w Ministerstwie Obrony, ani w żadnej podległej rządowi instytucji miejsca dla pana Misiewicza?
Wyobraźmy sobie taką sytuację, że ogłoszony jest konkurs na stanowisko referendarza w głównym inspektorze, w Głównym Inspektoracie Farmaceutycznym. Czyli jest instytucja rządowa, zajmuje się, prawda, nadzorem nad sprzedażą leków, kontrolą nad funkcjonowaniem aptek. I że zgłasza się właśnie pan Misiewicz jako osoba, która posiada określone doświadczenie, co więcej posiada doświadczenie w administracji. No i co się wtedy dzieje? Ten szef, czyli główny inspektor farmaceutyczny, ma mieć z tyłu głowy i pamiętać, co pani premier powiedziała o tym człowieku, czy też ma przeprowadzić całą procedurę zgodnie z zasadami prawa.
Zakłada pan, że ten szef jest niesamodzielny i że absolutnie będzie słuchał tego, co pani premier powiedziała.
Znaczy on jest, no on jest częścią administracji rządowej. Jeżeli się pojawiają sformułowania typu, że ta osoba nie nadaje się do pełnienia żadnych funkcji publicznych, no to można powiedzieć, to jest w pewnym sensie takie stanowisko, które może być wiążące dla osób, które podlegają y, y, odpowiedzialności politycznej i zwierzchności.
Ale pan Misiewicz może wystartować w tym konkursie i się sprawdzić, zweryfikować swoje kompetencje.
Absolutnie może, tylko że musi się w takiej sytuacji liczyć, że tego typu opinia wyrażona może mieć swoje konsekwencje. Ja nawiązuję do tego, że w latach osiemdziesiątych i wcześniej mieliśmy tak zwaną instytucję wilczego biletu, która była, która...
I to jest wilczy bilet właśnie to, co dostał Bartłomiej Misiewicz?
Znaczy ja myślę, że można by to było do tego porównywać. Po prostu uważam, że jeżeli organ władzy wydaje jakąkolwiek opinię na temat drugiej osoby, to musi się to odbywać zgodnie z określonymi procedurami. Jeżeli,
To, to co mógłby pan zrobić w sprawie Bartłomieja Misiewicza? Gdyby on się zgłosił i poprosił o pomoc, to w jaki sposób jest pan mu w stanie pomóc? Na przykład będzie go pan zachęcał do tego, żeby poszedł do sądu pracy i walczył choćby o odszkodowanie?
znaczy ja myślę, że to dopiero można by mu było pomóc w takiej sytuacji, kiedy kiedy on by podjął jakiekolwiek tutaj działania w takiej sytuacji. Ja raczej sta- Nie no, panie redaktorze, ja jedynie wskazuję na to, jak to wygląda z punktu widzenia artykułu sześćdziesiątego Konstytucji, jak równy dostęp do służby publicznej, który gwarantowany jest obywatelom Rzeczypospolitej Polskiej, wszystkim, bywa zakłócany przez tego typu opinie, które są potwierdzane przez panią premier.
Ale pan już to na pewno analizował i zastanawiał się nad tym. Myślę, że wielu,
Ale
wielu naszych słuchaczy, kiedy pana słucha i myśli sobie, o co tutaj chodzi. Człowiek, którego przed chwilą od czci i wiary nawet partyjni koledzy odsądzali, teraz nagle staje się podmiotem zainteresowania Rzecznika Praw Obywatelskich i R P O chce mu pomagać.
znaczy nie, panie redaktorze, nie staje się podmiotem zainteresowania, tylko staje się podmiotem zainteresowania dziennikarzy, którzy mnie pytają o moją opinię, a moją opinią, a moim zadaniem jako rzecznika jest wyrażać opinię, a nie y, osądzać, że tak powiem, moralność czy, y, czy zdolności danej osoby. Jak
I będzie pan teraz stawał w obronie każdego polityka, któremu inni politycy odmawiają kompetencji?
To znaczy ja będę raczej ubiegał się o to, aby procedury dostępu do służby publicznej opierały się na zasadach, które, które są przewidziane przepisami prawa, a nie, że tak powiem, wyrokowaniem na zaś przez organy polityczne, że ktoś się do niczego nie nadaje.
Panie doktorze, coraz więcej Polaków mówi nie przyjmowaniu uchodźców z Bliskiego Wschodu i Afryki. Trzy czwarte pytanych Polaków przez C B O S jest przeciwko. No, wygląda na to, że nie potrafi pan przekonać do kultury przyjęcia, bo takiego sformułowania pan używał choćby pisząc do premier, jeszcze pani premier Kopacz.
Zgadzam się, że jest z tym niestety problem. Ja ubolewam nad tym, że w Polsce nawet nie ma ostatnio wielkiej woli, aby stworzyć tak zwane korytarze humanitarne, czyli metodę, która polegałaby na tym, że organizacje pozarządowe z kraju, organizacje kościelne takie jak Caritas, porozumiewają się z, chociażby z organizacjami działającymi w Syrii czy w okolicach Syrii i za pomocą tych tak zwanych korytarzy humanitarnych udziela się pomocy konkretnym osobom. Natomiast
Ale ktoś może zapytać, mhm. zaraz, zaraz, dlaczego polskie państwo musi, czy powinno, jak pan proponuje, tworzyć taką kulturę przyjęcia?
Znaczy, rozróżnijmy dwie kwestie, tak? Po, przez pojęcie kultury przyjęcia, która była przeze mnie zaproponowana półtora roku temu w takim dużym wystąpieniu do pani premier Kopacz, bo to była...
Kiedy pan namawiał do tego, żebyśmy przyjmowali uchodźców?
Mhm. Tak, ja wskazywałem na to, że jeżeli przygotowujemy się do wykonania tej kwoty y, przyjęcia siedmiu tysięcy dwustu uchodźców, to powinniśmy zadbać o to, aby spotkały te osoby maksymalnie dobre, y, dobre warunki w zakresie integracji, w zakresie relacji ze środowiskiem lokalnym, edukacji i po prostu zapewnienia określonego wsparcia. I tutaj w tym zakresie nie dość, że niespecjalnie wiele się zmieniło, to jeszcze niedawno Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji doprowadziło do wycofania polityki migracyjnej Polski, czyli oficjalnego dokumentu rządowego, który przewiduje, jak procesy migracyjne są przewidziane. No i wreszcie mamy do czynienia ze stopniowym, coraz większym blokowaniem granicy w Terespolu.
No, z jednej strony są prawa uchodźców i migrantów, a z drugiej prawa obywateli Polaków żyjących w Polsce. Wielu z tych Polaków boi się najzwyczajniej w świecie uchodźców. No i dlaczego pan staje po stronie migrantów czy uchodźców, a nie po stronie tych, którzy się boją?
To znaczy, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, po pierwsze, moim zdaniem nie należy tego, tych kwestii sobie wzajemnie e, przeciwstawiać, e, ponieważ
Dlaczego? Szef M S W I A Mariusz Błaszczak mówi, że mamy poważny problem z kryzysem migracyjnym i mówi tak. Polityka multikulturalizmu na zachodzie Europy przynosi krwawe żniwo w postaci ataków terrorystycznych.
tak, ja zmierzam do tego, ja się zgadzam, że rolą ministra spraw wewnętrznych i administracji jest zapewnienie bezpieczeństwa. Rolą naszych służb państwowych jest spowodowanie sytuacji, w której obywatele będą czuli się bezpiecznie. Natomiast czy zamknięcie granic to faktycznie jest metoda? No bo przecież jednocześnie mógłbym powiedzieć, jesteśmy częścią strefy Schengen i te osoby, których pan minister Błaszczak tak się boi, no to mogłyby w każdym momencie, dzisiaj, jutro, pojutrze przyjechać z Niemiec, Francji czy też z Włoch, bo przecież granice są otwarte.
Tyle, że z ministrem Błaszczakiem obawia się też wielu Polaków i nie chce tutaj migrantów. Trzy czwarte pytanych w najnowszym sondażu.
No tak, ale jeżeli byśmy spytali o różnego rodzaju inne kwestie, to też byśmy uzyskali różnego rodzaju y, odpowiedzi. Ja uważam, że my mamy najzwyczajniej w świecie obowiązek solidarności z tymi osobami, które cierpią, które uciekają przed traumą wojny, które uciekają przed torturami, które uciekają przed bronią y, gazową, która ostatnio została użyta w Syrii i można, prawda, te przypadki y, szerzyć. To jest niestety wielki problem, że Polska moim zdaniem powinna być tym państwem, które uczestniczy w akcie solidarności z uchodźcami.
Rzecznik Praw Obywatelskich. Rozmawiamy dalej na R M F dwadzieścia cztery kropka P L i w serwisie interia kropka P L. Zapraszam.